Zastanawiam się, ile jeszcze osób musi zginąć na świecie, by jakikolwiek rząd w końcu zaczął działać, a nie tylko mówić. Dziś opowiem wam o kolejnym zamachu na świecie. Hej, witajcie w kolejnym odcinku 6:30. Kolejnym smutnym odcinku, ponieważ będę musiał powiedzieć dziś o zamachach. Niedawno słyszeliśmy o zamachu w Manchesterze, o którym na pewno każdy z was słyszał. Dziś opowiem wam o zamachu w Londynie. Na grupie osób, które niestety zginęły. Na mojej grupie na Facebooku poprosiliście mnie o to, abym opowiedział wam o tym, co wydarzyło się w Londynie. Ale chciałbym również prosić was o to, byście wy dali znać, co sądzicie o tych zamachach, o tym, co dzieje się na świecie. Dlatego dziś wrzucę specjalne zdjęcie na moją grupę na Facebooku. Link do grupy znajdziecie w opisie. Zapraszam was gorąco do dyskusji.
At 8 minutes past 10 last night, we began to receive reports that a vehicle had struck pedestrians on London Bridge. The vehicle continued to drive then from London Bridge to Borough Market. The suspects left the vehicle, attempting to stab a number of people.
Tamtejsze władze mówią, że oba zamachy są ze sobą powiązane. I być może tak jest. Szkoda tylko, że nie udało się uratować 7 osób, które niestety przez to zginęły, a 50 zostało rannych. 3 zamachowców, którzy brali udział w tym ataku, zostało zabitych przez policję. Jedni powiedzą, że dobrze, inni za chwilę zaczną mówić, że dokonano aktu zbrodni. Tylko dlaczego nikt nie reaguje, a ataki dalej mają miejsce? Co chwilę słyszymy o kolejnym ataku. Tak jak przed chwilą słyszeliśmy o ataku w Manchesterze, tak teraz słyszymy o kolejnym ataku w Londynie. Kiedy to przestanie się dziać? Wiem, że żyjemy w czasach, które są bardzo niebezpieczne, a ataki terrorystyczne to już niemalże codzienność, ale przecież to powinno się zmienić. Rządy powinny zacząć ze sobą współpracować. Coś powinno zacząć się dziać, by na świecie było lepiej, by tych ataków było mniej. Wielu polityków na świecie uważa, że tolerancja jest dobra, że powinniśmy przyjmować uchodźców i wszystko jest jak najbardziej na porządku dziennym. W takim razie skąd biorą się te zamachy? Dlaczego ludzie atakują innych ludzi, skoro żyjemy przecież w pokojowym świecie? W świecie bez wojen, przynajmniej tych na szeroką skalę.
Biorąc pod uwagę to, co dzieje się na świecie, wielu Polaków twierdzi, że nie chciałoby przyjmować uchodźców do swojego państwa. I wcale im się nie dziwię, bo żyjemy w kraju, w którym nie było ani jednego zamachu terrorystycznego. Niestety prawda jest taka, że wkrótce to się może zmienić. Bo wyobraźcie sobie terrorystów, którzy spojrzą na tę mapę, która wam się teraz wyświetla. Zobaczą kraj, w którym nie było ani jednego zamachu. Czy możemy być bezpieczni? Nie wiem. Wielu polityków według mnie za dużo mówi, a za mało robi. Bo przecież nie powinno być tak, że osoby, które mieszkają w Anglii, w Niemczech czy w różnego rodzaju innych krajach boją się wyjść na koncert, mecz, ponieważ zastanawiają się, czy po prostu z niego wrócą. Napiszcie, co wy sądzicie o całej sprawie, o całych atakach terrorystycznych i co waszym zdaniem można zmienić, by pozbyć się ich albo chociaż w małym stopniu zmniejszyć ich częstotliwość. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku 6:30. Do zobaczenia.